Dzisiaj takie szybkie Q and A. Akurat mam kilka pytań, które w większości dotyczą snów, więc będziemy mieli taką tematykę troszeczkę ujednoliconą. Pierwsze zagadnienie dotyczy snu, który miał jeden z moich widzów. W tym śnie zobaczył swojego zmarłego tatę i następnego dnia zmarła ciocia tego widza, czyli siostra tego zmarłego taty. I widz, internauta, wyciągnął taki wniosek, że jej zmarły tata, jego zmarły tata zabrał tę ciocię ze sobą, bo nie mógł znieść cierpienia jej choroby, cierpienia i jej choroby, którą miała od paru lat. Czyli tutaj tak naprawdę pojawia się kwestia tego, czy zmarli przychodzą po żywych po to, żeby ich stąd zabrać. Nie. To znaczy tak, ale też nie. Tak w takim sensie, że nasi zmarli bliscy mogą nam towarzyszyć w tej ostatniej chwili, w tym przejściu na drugą stronę i to oczywiście jest rzecz, która jest zupełnie naturalna, po to, żebyśmy się nie czuli zagubieni, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to tak, oczywiście nasi zmarli bliscy przychodzą do nas w momencie, kiedy mamy przejść na drugą stronę, czyli opuścić ten świat materialny, to tak, ale nie przychodzą tutaj i nie mogą nas ci zmarli wyszarpnąć, że tak powiem, z naszego życia materialnego. To nie nasi bliscy zmarli decydują o tym, czy nasze życie już się zakończyło, czy nie. To jest sprawa troszeczkę bardziej skomplikowana. O tym decydujemy my, jak długo mamy żyć. O tym decydują też sprawy, w, w związku z którymi narodziliśmy się na tym świecie materialnym. E, troszeczkę muszę się rozjaśnić. O, e, to, to są, to są takie rzeczy. Więc e, jeżeli ktoś mówi, o, moja ciotka przyszła po tam kogoś, jakiegoś wujka i tak dalej, ona przyszła do niego, ale nie po to, żeby go, nie wiem, jak, jakby, jak to niektórzy sądzą zapewne, uśmiercić i wziąć ze sobą. Nie. Nasi bliscy zmarli nie mają takiego, takiej mocy, żeby po prostu nas, że tak powiem, wysiudłać, słońce mi zaszło, żeby nas wysiudłać, powiedzmy, z tego naszego ziemskiego, ziemskiego życia. E, witajcie, mam do Was pytanie, czy wierzycie w moc czerwonej nitki na uroki przed złymi ludźmi? Czy ktoś z Was to nosi? Ech, wiele osób to nosi, ale to przecież e, nitka nie ma żadnego oddziaływania na, na, na to, co się dzieje w głębi, w głębi naszej duszy, że tak powiem, bądź nie, nie ma wpływu na to, jakimi emocjami inni nas darzą. Jeżeli ktoś myśli o nas źle, z jakąś zawiścią na przykład, to taka osoba wysyła w naszym kierunku jakiś ładunek emocjonalny, jakiś ładunek energetyczny i kawałek nitki na, na ręce na pewno nie jest w stanie tego zatrzymać. To bardziej siła, taka nasza wewnętrzna siła, moc naszego ducha jest w stanie jakby, jakby tak przeciwstawić się tym urokom, ale to zależy od naszego rozwoju, rozwoju duchowego, a nie od tego, kto jaki, jakiego koloru nitkę nosi na ręce, więc sprawa chyba jest jasna. Ale wiadomo, że są ludzie, którzy w to wierzą. Ja osobiście uważam, że to są bzdury. Jeden z internautów zapytał, czy po swojej śmierci spotka babcię, swoją babcię. I tutaj no ja nie, nie mogę odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie, ale należy się zastanowić, czy ta relacja między tym, tymi członkami, członkami rodziny była na tyle mocna i ważna, aby te duchy miały dalej utrzymywać jakiś kontakt ze sobą. Wiadomo, jak podaje spirytyzm, że duchy lubią się łączyć w jakieś grupy i to są grupy, które mogą później na przykład reinkarnować się, grupy duchów, które mogą się reinkarnować w tej samej rodzinie wielokrotnie, gdzie po prostu duchy co jakiś czas przyjmują inne role, czyli jeden duch jest raz babcią, raz jest wujkiem, raz jest przyjacielem, z, przyjacielem rodziny, że tak powiem, innym razem jest córką, potem i tak dalej, i tak dalej. I teraz, oczywiście może na przykład w takiej grupie duchów reinkarnujących się w jednej rodzinie może się znaleźć jakiś przypadkowy duch, czyli na przykład jakiś duch, który wcześniej, dajmy na to, z, z tą rodziną nie miał kontaktu, ale powiedzmy, że na przykład musi wyciągnąć jakąś lekcję, musi się nauczyć, na przykład y, musi poczynić jakiś postęp moralny, powiedzmy, albo intelektualny. I teraz duch, który jest zacofany w taki czy inny sposób, może na przykład zostać skierowany, że tak powiem, do, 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 do inkarnowania się, inkarnowania się w takiej rodzinie, po to, aby ta rodzina miała wpływ, miała pozytywny wpływ na tego ducha. Więc teraz, jeżeli taki duch na przykład odrobi, że tak powiem, swoją lekcję i przeżyje swoje, swoje wcielenie w danej rodzinie, nauczy się czegoś, bądź, bądź na przykład zmarnuje takie wcielenie, to też nie jest wykluczone, że następnym razem wcieli się w jakiejś innej rodzinie, w jakiejś innej grupie duchów, niekoniecznie w tej samej. Czasami mówimy o tym, że ktoś jest na przykład czarną owcą w rodzinie i ja osobiście wierzę, że takie osoby właśnie, one są tak jakby, to są tacy spadochroniarze, można powiedzieć, oni są tak jakby wrzuceni, zostali, zostali wrzuceni do danej rodziny i oni swoim charakterem, swoimi poglądami w ogóle nie pasują do całej reszty, gdzie, gdzie inni się, się bratają, klepią się po, ramię, po, po, po ramionach i tak dalej. A, a tutaj jest, mamy w samym środku kogoś, kto po prostu wpadł jak śliwka w kompot i tak naprawdę nie wiadomo, co on tutaj robi. Więc mnie się wydaje, że to są takie sytuacje właśnie.
I teraz, czy internauta spotka swoją babcię po swojej śmierci? No, jeżeli ta babcia jest, była tak jakby, czy jest duchem zaprzyjaźnionym z tym właśnie internautą, no to oczywiście, że się spotkają, ponieważ te duchy kontynuują te relacje później już po, po śmierci, po opuszczeniu świata materialnego. Ale jeżeli na przykład ta babcia bądź ten internauta to są tacy na przykład spadochroniarze, którzy wpadli tam jak śliwka w kompot i teraz próbują coś ze sobą robić i okazuje się na przykład, że między duchem babci, czyli przodka, a tym duchem, który jeszcze jest wcielony, nie ma jakiejś głębszej relacji, nie ma jakiejś relacji, która miałaby do czegoś w przyszłości prowadzić, no to, to taka relacja nie jest utrzymywana. Więc no ja mogę powiedzieć tyle na, na podstawie tego, na podstawie informacji, których dostarczył mi internauta. I, i no to chyba głównie, głównie o to chodzi, ale takie same sytuacje przecież zauważamy w naszym życiu takim codziennym, gdzie spotykamy ludzi, z którymi później utrzymujemy kontakt, nawet jeżeli na przykład w pracy mamy z kimś zrealizować jakiś projekt, no to czasami trafiają się fajni klienci, z którymi później człowiek ma ochotę utrzymywać kontakt, a z innymi klientami się żegna, projekt zostaje skończony, wystawia się fakturę, dziękuję, do widzenia, i już nie ma, już nie ma tej, tej relacji. I, I nawet jeżeli w takiej relacji było coś sympatycznego, coś miłego, ale ta relacja wcale nie musi być kontynuowana. I dokładnie tak samo jest w tym świecie duchowym. Więc nie wiem, czy spotka babcię, może tak, może nie. No, tyle powiedziałem i tak naprawdę nie powiedziałem niczego. Dlaczego wiadomości od duchów są zaszyfrowane? Jeżeli po śmierci zachowują świadomość, to dlaczego nie są w stanie udzielić prostych odpowiedzi? Tak było na przykład w książce Test, dowód na istnienie życia po śmierci, która bardzo mnie rozczarowała. O, ale jest się zrobiłem jasne. Tak, ten materiał, o którym tutaj pisze internauta, ta książka, ja tej książce zrobiłem już dosyć dawno temu, o, już dosyć dawno temu zrobiłem materiał. To znaczy nie zrobiłem materiał, tylko przetłumaczyłem, przetłumaczyłem rozmowy francuskich mediów na język polski, abyście wy, wy, moi widzowie, mogli ten materiał zobaczyć. I rzeczywiście w tej książce mediom nie udało się przekazać pełnej informacji od ducha ojca, autora książki. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to proponuję, abyście sobie obejrzeli ten materiał, ten materiał o, tej, o, o książce właśnie Test. Znajdziecie sobie na moim kanale. I teraz dlaczego duchy nie, nie, czy na przykład ten konkretny duch, powiedzmy, o, dlaczego ten konkretny duch nie mógł przekazać tej, tej, tej wiadomości w pełni? Jest kilka powodów. Po pierwsze, duchy, gdy przechodzą na drugą stronę, duchom zmienia się świadomość. To znaczy oni patrzą na nasze życie już z troszeczkę innej perspektywy. I Nie zawsze uważają, że to na przykład, co dla nas jest istotne, jest istotne również dla nich. I oni na przykład mogą chcieć, bądź mogą nie chcieć na przykład poruszać niektórych tematów, uważając, że nawet jeżeli oni sami zajmowali się tym za życia, to tak naprawdę to są błahostki, które nie mają większego znaczenia, jeśli spojrzeć na nasze życie materialne z dalszej perspektywy. To jest jedna rzecz. Więc duchom może się nie chcieć, ponieważ uważają, że to po prostu nie ma głębszego sensu. Nawet jeżeli my, jako ludzie tutaj wcieleni, uważamy inaczej. Druga sprawa. Może być problem nawiązania tego kontaktu z medium, gdzie ten kontakt z medium jednak, żeby był udany, to duch musi z tym, z tym medium dobrze, dobrze współgrać. Ja wielokrotnie już to tłumaczyłem na moim kanale, moi stali widzowie wiedzą, o co chodzi. Więc może się okazać tak, że przychodzi ten, ten duch do tych mediów, które wybrał sobie syn Denata, i ten duch na przykład nie może nawiązać z nimi takiego, takiego super dobrego, płynnego kontaktu, więc przekazuje tylko jakieś tam um, szczępy informacji, ewentualnie przekazuje tylko jakieś emocje i tak dalej, i tak dalej. Więc to też może wpłynąć na, na komunikację, na, na, na słabą komunikację z, z duchem. Trzeba też pamiętać, że komunikacja duchów z ludźmi wymaga ze strony duchów jakiegoś nakładu energii, więc duchy też przekazują swoje informacje możliwie skrótowo. Oczywiście znamy komunikaty bardzo długie, chociażby z literatury spirytystycznej, gdzie duchy były w stanie dyktować, dyktować bardzo długie teksty, które były spisane metodą psychografii, chociażby przecież w ten sposób powstawały książki, które również znamy, chociażby książki spisane przez Chico Xavier bądź Divaldo Pereira Franco i wiele innych mediów. Więc owszem, duchy mogą przekazywać bardzo długie komunikaty, ale obserwując pracę, że tak powiem, takich przeciętnych mediów, cokolwiek to nie znaczy, to też w wielu przypadkach, w wielu przypadkach duchy przekazują tylko takie informacje, które są w stanie ich, powiedzmy, zidentyfikować, gdzie ich bliscy po prostu nabiorą pewności, że ten konkretny duch to jest właśnie ta osoba, a nie ktoś inny, że medium sobie nie wymyśla. Więc czasami właśnie takie nawet szczątkowe informacje, które dla ogółu mogą nic nie znaczyć, mogą być właśnie bardzo ważne i wystarczające dla adresata. Więc osoby, które obserwują taki, taki, taki kontakt gdzieś z boku, mogą wyobrażać sobie, że a, to za tym medium coś tam wymyśla, w zasadzie to nie są żadne konkrety, a przecież coś takiego to powiedziałoby każdy medium i tak dalej. Nie, ale tutaj nawet składnia zdania, budowa gramatyczna jakiegoś zdania może podpowiedzieć, podpowiedzieć, że tak powiem, klientowi, że medium rzeczywiście połączył się z tym konkretnym duchem.
Mam pytanie, co się dzieje z duszą podczas kremacji, gdy jest silnie związana ze światem materialnym? Mam konkretnie na myśli przypadek Augustine Michel, w nawiasie Niebo i piekło według spirytyzmu, która z ciałem fizycznym po śmierci była związana jeszcze przez wiele tygodni i odczuwała z tego powodu ból, a, jego du- a jej ducha ciągnęło do zwłok. Czy kremacja w porównaniu do zwykłego pogrzebu nasili ból, czy raczej je skróci poprzez zerwanie na siłę więzi z ciałem? To wszystko oczywiście zależy od y, przywiązania ducha do materii. Jeżeli człowiek żyje, że tak powiem, dla materii, dla przedmiotów materialnych, a w jego życiu ta duchowość, że tak powiem, jest mało obecna, że tak powiem, nie, nie zajmuje zbyt, zbyt wiele, zbyt wiele miejsca, to rzeczywiście duch w chwili śmierci będzie potrzebował trochę więcej czasu, aby, aby opuścić ten świat materialny, aby zerwać więzi, te więzy ze swoim ciałem materialnym. I rzeczywiście zdarza się, że w chwili kremacji duch jeszcze może odczuwać sensacje związane właśnie z tą kremacją, ale w momencie, kiedy ciało zostanie, zostanie spalone na, w proch i tak naprawdę przestaje istnieć, no to prawdą jest, że przecież tych więzów nie ma, bo, bo ten duch już nie ma z czym się więzić, <laughs> z czym się więzić, wiązać, więzić no, w pewnym sensie, więzić w materii, jak w pułapce, w klatce. W każdym razie ten duch, ten duch już, już, już nie jest związany z tą materią, materią, ale jego usposobienie, jego nastawienie, jego niski, niski, niski rozwój, że tak powiem, sprawiają, że on dalej czuje pociąg do tej sensacji. I w literaturze spirytystycznej mamy przykłady duchów, które już nie, nie miały tego ciała materialnego, już od dawna to ciało się rozłożyło, a te duchy nadal odczuwały tak jakby wpływ tego, tego, tego ciała, ale ten wpływ, te, ta sensacja, to, te odczucia były, że tak powiem, narzucone duchowi w pewnym sensie, bądź to były, to były odczucia, które duch mógł sobie sam kreować w jego, w jego, w jego myśli, ale, ale nie ma to nic wspólnego, że tak powiem, z jakąś taką nawet duchową, bym powiedział, rzeczywistością. Więc mamy też, mamy też, i o tym też robiłem materiał, mamy też relacje mediów, które twierdzą, że, że, że kremacja w żaden specjalny sposób, w żaden szczególny sposób nie wpływa na ducha. Po prostu te kremacje się dokonuje i duch, duch po prostu no, odchodzi, odchodzi w siną dal, że tak powiem.
Czy fotografia kirlianowska jest dowodem na istnienie świata duchowego? Jeżeli ktoś nie wie, to jest fotografia na przykład ludzkiej aury, ale nie tylko ludzkiej. Są też fotografowane rośliny, przedmioty i, i teraz czy to, czy to czegoś dowodzi? Naukowcy materialistyczni powiedzą, że ta fotografia ukazuje wyładowania elektryczne, które gdzieś tam w naszym organizmie sobie, sobie istnieją, sobie funkcjonują, pojawiają się. Ja osobiście widziałem kiedyś film dokumentalny na temat badania aury i to był film, który nie mówił w żaden sposób o świecie duchowym i tak dalej, tylko to po prostu były badania w laboratoriach, gdzie fotografowano mężczyznę i nawet zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, już dawno, dawno ten film widziałem, w którymś momencie ukuli go igłą. I na fotografii w miejscu tego ukucia ta aura, która pojawiała się wokół człowieka, miała, miała dziurę. Więc to ukucie wpłynęło faktycznie na tę aurę, która się, która się pojawiała wokół, wokół człowieka. Wiadomo też, że ta aura zmienia się, ona nie jest jednos-, jednostajna. Zmienia, zmieniają się jej kolory w zależności od emocji, w zależności od charakteru człowieka. Nie wiem, czy użyłbym tego, nie wiem, czy użyłbym tego argumentu w rozmowie z jakimś materialistą, który, który wysunąłby jakieś swoje argumenty. I jeszcze ostatnia rzecz. Jakiś czas temu nagrałem, opublikowałem na moim kanale materiał pod tytułem Opętana rodzina. Tę samą wersję materiału, tylko troszeczkę skróconą, przetłumaczyłem, nagrałem w języku francuskim, ponieważ Reynald Russell, medium, które moi widzowie znają, prosił, aby podzielić się z nim tą wiedzą, którą w tym materiale przekazałem. Najwyraźniej temat zainteresował go chociażby z tytułu, który we Francji mógł pojawić się w języku francuskim. W każdym razie ten materiał został przetłumaczony na język francuski i Reynald Russell opublikował ten, to nagranie na swoim kanale na Facebooku, więc to nagranie poszło w świat. Nawet tam widziałem, że jest kilka setek odsłon tego materiału. Nie usłyszałem od Reynalda Russella żadnych krytycznych uwag odnośnie tego materiału i tych moich poczynań, które tam w tym materiale opisałem, więc wychodzę z założenia, że nie minąłem się z prawdą, no bo skoro medium praktykujące i medium kardecjańskie po, po prostu uważa, że to, co powiedziałem, jest poprawne, no to znaczy, że takie, takie po prostu jest. No, dla mnie to jest satysfakcja, ale mówię to także w odniesieniu do niektórych komentarzy bardziej lub mniej przyjemnych, które pojawiły się pod tym oryginalnym polskim nagraniem na YouTubie. Niektóre już takie skrajnie złośliwe komentarze po prostu usunąłem, no bo dlaczego mam się godzić, żeby ktoś mnie obrażał na moim własnym kanale. Więc niektóre takie komentarze usunąłem, ale teraz mówię o tym, ponieważ chciałbym tylko podkreślić, że to, o czym opowiada, opowiada, opowiadam w tym konkretnym odcinku o opętanej rodzinie, to nie są jakieś bzdury i wydaje mi się, że ta, znaczy jestem wręcz przekonany, że ta ścieżka postępowania w takich sytuacjach, którą tam opisałem, jest jak najbardziej słuszna. Szczególnie, że ta rodzina, o której opowiadałem w tym materiale o opętanej rodzinie, ona nauczyła się z tymi fenomenami żyć. Te fenomeny spirytystyczne ich nie opuściły, ale przynajmniej oni nie panikują. I, no i to jest tylko taka satysfakcja, którą mam, taka mała satysfakcja, że te, te, te rady, których mogłem udzielić, bo jedynie w taki sposób teoretyczny mogłem im pomóc, że jednak ma to jakieś swoje oddziaływanie i nie pomyliłem się, nie pomyliłem się w ocenie sytuacji, więc, więc fajnie, więc fajnie i mówię to po to, abyście wy, moi widzowie, wiedzieli, że, co już powiedziałem, ta droga, ta ścieżka postępowania jest odpowiednia. Tylko trzeba po prostu chcieć to zrozumieć. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.